Śmierć jest niczym wiatr. Zawsze u mego boku. Ludzie ciągle wbiegają na mój miecz. Oferuję ci łatwe wyjście z sytuacji. Na głupotę nie ma lekarstwa. Zabić mnie? Możecie spróbować. To tylko śmierć. Nic poważnego. Pośpiesz się. Nie zaczynaj tego, co ja zakończę. Pogodziłeś się z losem? Bardzo dobrze. Pewne rzeczy nigdy się nie tępią. Niektórych błędów nie popełnisz dwa razy. Nie umrę zhańbiony. Dość już uciekania. Sam decyduję o swoim losie. Jedno ostrze. Jeden cel. Jeszcze nie pora umierać. Zaraz. Ta technika. Trzy szybkie uderzenia. Ostrze ponad wszystko. Oprócz dobrego drinka. Kto powiedział, że nie potrafię pić? W życiu pewne są trzy rzeczy. Honor, śmierć i kac morderca. <laughs> Miecz jest kiepskim towarzyszem w długiej podróży. Mój honor opuścił mnie dawno temu. Nikomu nie jest obiecane jutro. Podążaj za wiatrem, ale uważaj na plecy. To ostrze nie robi się lżejsze. Cnota to jedynie zbędny luksus. Droga do zguby jest krótsza, niż się wydaje. Sen jest dla niewinnych. Sprawiedliwość? To piękne słowo. <laughs> Wyprzedzaj przeszłość. Wędrownik wie, dokąd zmierza. Szukam jedynie drogi do domu. Nigdy nie zagrzałem miejsca na długo. Będę kroczył tą ścieżką aż do końca. Honor jest w sercu, a nie w imieniu. Nie zapomnę, kim jestem. Ta historia jeszcze się nie zakończyła. Czy jedynym celem liścia jest spaść na ziemię? <laughs> Śmierć jest łatwa. Ha! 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 Don! Hasek! Hasegi! Sul! Surion! Zmierz się z wiatrem! Sul! Ha! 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 Liczy się tylko śmierć. Moja lub twoja, jeśli chcesz mnie zabić. Mam nadzieję, że przychodzisz z przyjaciółmi. Zabijanie ludzi to nauk.
A ja nie mogę go rzucić. Łudżu. <laughs> Pierwsze słyszę. Łudżu. Nie ma mowy. Ładne mieczo... Buty? Wracaj do cieni, ninjo. Jak ja nie cierpię ninj. Fajna maska. <laughs> Mama ci ją uszyła? Co jest cięższe, Riven? Twoje ostrze czy twoja przeszłość? Każdego czeka rozliczenie, Riven. Nie uciekniesz przed samą sobą, Riven. Próbowałem. Złamany miecz. Złamany duch. Sorie! I Gejdon! Sorie Gejdon!